Tak wygląda mokra sowa, która została złapana przez burzę. No, zajebiście, ja się tak czuję na przykład.
Gdzie bym wsadził Wacka za milion euro? Bęk.
Ja bym w ciebie włożył za chwilę.
O Jezu, ale by to bolało za milion? W ostateczności, k***a, nadziwione, ale na pewno będzie coś gorszego. O kurwa, pod prasę hydrauliczną za milion.
Imagine, że on to naprawdę rozważa. Szacun. Mi by się nie chciało, po prostu bym to zrobił.
A gdzie pani ucieka? Przepraszam. Gdzie pani ucieka? Aha. A. Dzień dobry, kocham cię. Jestem w Żabce.
Ja walę, co to jest k***a? Nowy odcinek abstrahuje, gdyby ludzie mówili to, co myślą, czy co, bo <laughs> z innym kontekstem nie wiem, jaki to ma sens.
Leje się szampan, dawaj do tańca, przejmuję wioski, przejmuję miasta.
Fanbase Kolima jest dziki. Król Rentino! Ja jebę.
Czas na reklamy.
Return of the Saiyans to darmowa gra M M O R P G, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, podczas której zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty P V P podczas intensywnych potyczek z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open P V P o dominację w Future Earth. A rejestrując się z linku, który masz w opisie, otrzymasz darmowe trzy dni premium. Także co imo warto, zapraszam serdecznie i pozdrawiam.
Sperma twojego ojca nie
Spierdalaj. Chyba ty.
Sperma twojego ojca nie przekazała ci tylko jego D N A.
Aha.
Przekazała ci też jego lęki, stres i emocjonalne wzorce. To nie żart.
Przejebane. Głos też przekazała?
Naukowcy nazywają to epigenetyką. To znaczy, że jego doświadczenia dosłownie wpłynęły na sposób, w jaki ty dziś czujesz i reagujesz.
Co ty nie powiesz? No way. Literalnie?
Każdy stres, każda trauma, każdy trudny moment, przez który przeszedł, zostawił ślad.
Literalne gówno.
Nie tylko w nim, ale również w komórce, która dała początek tobie.
Ja pierdolę, współczuję mojemu dziecku. Pozdro dla niego i on k***a, będzie miał traumę, o chuj. Ty, no ale jeżeli to perpetuum mobile, ty, czyli pierwsza osoba na ziemi nie miała k***a, w sumie tak, no nie, ja nie wiem, już się nie znam. Wychodzi na to, że pierwsza na osoba na świecie nie miała żadnych problemów i nagle te wszystkie traumy, stresy, kurwa, wszystko trudne dzieje się przez to. Trzeba zmodyfikować spermę. <laughs> Musi wejść patch do spermy. Najpierw to niech znerfią jej smak.
Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, dwudziesta, która jest kurwa, ja nie umiem godzin czytać. Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, a ja nie śpię. X D. Ale hardcore stary. Minutę się spóźniłeś. Ej, czemu na przykład się mówi za kwadrans pierwsza zamiast dwunasta siedemdziesiąt pięć?
Czajcie, że to osoby, które teraz za jakieś
Są młode.
No.
mm, dziesięć lat będą mówiły
Te. A pamiętasz, jak zbieraliśmy labubu?
o no, naj...
Lepsze czasy.
A pamiętasz?
Dubajską czekoladę?
Tak!
Smak dzieciństwa.
Dosłownie, to będzie czyjeś życie, to będzie dla nich.
Nostalgiczne.
No i co kurwa, boli cię to? Nie, nie rozumiem kurwa. My zbieraliśmy tazosy i wpierdaliśmy lody kurwa kolorki na przykład. No i...
Będzie czyjeś życie, to będzie dla nich.
Nostalgiczne.
Oni, jak będą słyszeć,
Tung tung sahur.
to im się będzie łezka.
Ka w oku kręcić.
No a ty kurwa, jak słyszysz Gangnam Style, to ci pała staje i kurwa Harlem Shake'a do tego robisz, G- G Z dla ciebie. Znaczy nie kumam ty, bo ludzie później, chodzi mi o to, że jak my byliśmy młodsi, to się starsi z nas śmiali, że o coś tam wy kurwa te tazosy jakieś jebane zbieraliście, my to zbieraliśmy kurwa naklejki z gumy turbo, a nie jakieś tazosy pierdolone. I się wkurzyliśmy na to. I co, teraz to samo mamy robić? Też się śmiać z młodszych i oni się będą na nas wkurzyć, że się z nich śmiejemy? Dalej róbmy to w nieskończoność.
Robię szk, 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 weź to powiedz, to powiedz. Lecę sobie bokiem jak żużlowiec.
<laughs> Zajebisty feat, stary. <laughs> Renta final boss.
Siema, dzisiaj wam pokażę, jaka jest technologia Wojanka.
No jaka?
Zobaczcie.
Mhm.
Jeśli zrobimy, zrobimy tak i go puścimy, to
No. Ale Wojan technologię wymyślił nową, co tu NASA, zatrudnijcie go.
on wyleci sobie.
Jeszcze nie zobaczyłem, jaka to jest technologia, ale ja już wierzę w niego.
Zobaczcie. On sobie wyleci.
No.
Nie? No i wyleciał sobie.
No. No.
Ale jak postawimy go tak, tak, to on, to on zostanie na dole.
Mhm. Co ty nie powiesz?
Czekajcie, muszę go ustawić.
No way.
Dobra. No i zobaczcie, jest pod wodą i on cały czas stoi.
Nie ma takiej opcji. Dobra, no można by się śmiać, ale chłop jeszcze fizyki w szkole nie miał na pewno i odkrywa świat dopiero, także szacun <laughs> dla Wojana, że tutaj uczy dzieci fizyki, nie? No.
A jak sprać spermę? Absolutnie nie
A może jakiś dzień dobry chociaż?
susz jej, nie pocieraj i nie wrzucaj od razu do pralki.
Wylisz najpierw wszystko.
Najlepiej użyj zimnej wody, bo ona zatrzymuje proces ścinania się białka.
Aha.
Użyj szarego mydła.
Ja na patelnię to wrzucam, nie ma co marnować. A ja włączam funkcję pranie ręczne. Ja, ale chodzi o walenie konia, czy nie? <laughs> Pomylić się można. Musztarda pistacjowa! Nie, no skończcie już, kurwa, bo dubajska musztarda. Dubajska labubu macza robiona w airfryerze. Ułożyłem właśnie potrawę, która dziesięć lat temu nie miałaby żadnego sensu i słowa by nic nie znaczyły.
Połknij spermidyna, a twoje jelita ci za to podziękują. <laughs> Naprawdę?
Zrobisz kubkę w tej toalecie?
Nie.
Oj nie, tu już jest kupa.
A może ta będzie dobra?
O fu.
Nie, tu też ktoś zrobił kubkę.
No dobra, dobra, sprawdźmy tę.
Ale duża. Uuu.
Aj nie, tu jest tego za dużo.
Lecimy coraz grubiej.
Zabierz to szybko.
Okej, a ta? Skorzystasz z tej?
Tak, ta jest idealna. Dzięki.
Ale kloc. Spierdoliłem się. Właśnie się dowiedziałem, że liczba jeden jest podzielna przez trzydzieści siedem. Zaraz się zżygam. Naprawdę? Muszę to sprawdzić. Ej, też używacie kalkulatora? Na przykład jak trzeba policzyć trzy plus dziewięć. Ja bym użył. jeden, jeden, jeden na trzy, siedem. No i gratulacje. I co z tego? Dumny jesteś z tej liczby?
Oh, Kutas? Okay, no problem. Hello, Kutas. I love you, Kutas.
No siemanko, co tam u ciebie? Ej, zauważyliście, że wystarczy jak ktoś powie k***a albo sperma po angielsku, czy nie, sperma to za ciężkie trochę. No ale już śmiesznie jest od razu, nie? Beka. Ciekawe, czy jak mówimy fuck albo jakiś dick, to k***a się śmieją za granicą, nie?
Zjedz rabarbaru z cukierkiem, to nie będziesz dzisiaj berkiem.
Ja pierdolę, w jakich stanach się ogląda YouTube Shorts, bo na pewno nie w takim, jakim jestem, bo... Tak to się żyje, jak mama pracuje w Żabce dwadzieścia cztery na godzinę. Mama pracuje w Żabce dwadzieścia cztery kilometry na godzinę. <laughs> Dookoła Żabki kurwa lajmem jeździ. Nie no. Taki to pożyje, kurwa, piękny gaming room.
Taka akcja, nie? Kurwa, Łukasz kupił debil jebany. Kupił napój piwoniada, nie?
Piwoniada.
Sok malinowy o smaku kurwa piwa.
Ale bym się tego napił.
Ej, powiedzcie mi, gdzie kurwa jego mać byli Chińczycy w momencie, kiedy ja byłem mały?
Mhm.
Kiedy ja byłem mały, to brało się taką butelkę, lało się tutaj wodę, tu się robiło dziurkę i na śmigus dyngus psikało się innych ludzi właśnie taką butelką, nie?
Mhm. U mnie też się brało taką butelkę, robiło się tu dziurkę i...
A teraz, gdy człowiek kurwa zakłada rodzinę, nagle tworzą coś takiego zajebistego. Ja mam dwadzieścia sześć lat, chodzę, moja narzeczona tutaj siedzi, a ja w nią napier...
To jest zajebiste.
Pokażę Wam, jak wrzucić od razu trzy kisiele do koszyka. Bierzemy trzy kisiele jedną ręką
Mhm.
i wrzucamy do koszyka. No i proszę bardzo, korzystajcie, gdyby ktoś nie wiedział.
Dzie- dzięki, a pokażę w następnym filmie, jak wziąć cztery na raz.
Patrzcie, jaka zwała. Mój kluczyk od samochodu, mój samochód.
Mhm. Nienawidzę, kiedy zwała.
Otwieram, zamykam. Moja fura. I patrzcie teraz. Stoi golf
Nie pokazałeś, ty zamknąłeś, otworłeś.
obok mojego.
Otwarłeś.
Ten sam kluczyk.
No bo to też golf, nie? A dobra, tu jest ten.
Ten sam kluczyk, k***a, ten sam kluczyk.
Bo wiesz, klucz, który otwiera wiele zamków, nie otwiera żadnego zamka, kurwa, rozumiesz?
I wolicie, jak kierownica jest po lewej stronie czy po prawej w samochodzie?
Z tyłu po środku.
Ja nie mam prawa jazdy.
No i szacun. A pijesz piwo?
Ja wolę po lewej jak normalny człowiek, a nie jechać jak frytole po prawej.
No rel.
Na moim jedynym pojeździe to w traktorze jest tylko po lewej.
Traktorze jest po środku, przeważnie. No, dzięki za podcast, <laughs> kurwa, top jeden Spotify.
Wysokość alimentów na dziecko powinna być zależna od tego, czy dziecko jest na przykład uzależnione od hazardu. Bo jeżeli na przykład masz czteroletniego synka lub pięcioletnią córkę i
Aha. Już Kinder Jajka otwiera.
i nie ma ona takiego problemu, nie jest uzależniona od hazardu i nie gra i nie obstawia zakładów już w przedszkolu, no to wiadomo, no koszt utrzymania takiego dziecka jest mniejszy.
Aha. Mhm. To stracony człowiek.
To myślę, że tam te sto dziesięć sto trzydzieści złotych wystarczy miesięcznie. To takie dziecko może mieć za potrzeby, prawda? Natomiast jeżeli na przykład masz pięcioletnie dziecko i jest ono uzależnione od hazardu,
<laughs> Kurwa, moje rozkminy przed pójściem spać, nie?
no to wiadomo, słuchajcie, no są koszta większe, zdecydowanie większe koszta utrzymania takiego dziecka, ponieważ ono już obstawia sobie zakłady, prawda?
Mhm. No tak, trzeba wspierać <laughs> lokalnych biznesmenów.
W ruletce, czy powiedzmy gra w pokera na zakłady, czy to w przedszkolu, czy tam z panią opiekunką, to nigdy nie wiesz, czy ci komornik na przykład nie zapuka do, do twojego mieszkania.
No tak. No właśnie.
Zresztą dobrze by było, gdyby takie dziecko operowało już większą gotówką, prawda? W razie W po prostu, gdyby, gdyby chciało sobie pograć.
No tak. No, kurwa, wreszcie ktoś to powiedział na głos.
Ten kierowca, gdy zobaczył, że jego żona go zdradzała, postanowił przejechać się ten ostatni raz i przekonać.
Mhm. Przejechał się na niej. No.
Wyrzucił swój pierścionek zaręczynowy i postanowił, że walić to i pojedzie najszybciej, jak tylko może.
Mhm. czterdzieści pięć V max. W oczach łzy, kurwa, w włosach wiatr. <laughs> Dzika. No to powiedział, co wiedział, użytkownik Dyndalec.
Jadę se kurwa tutaj na Cyprze, jakaś kurwa panna młoda.
Jedziemy, kurwa, tutaj.
Chuja, trąbę ją. Słuchaj z drogi, p***o.
<laughs> Ty, to się na odwrót się, kurwa, takie blokady robiło na wsi kiedyś, żeby wódkę dostać. Aha, gratulacje, teraz kebabem się wytrzyj.
Okay, I'm here with...
David Jasper, welcome, welcome.
Okay, uh, I'm here with David Jasper.
Welcome, man.
I have a question, David. Uh, what would you do if you were been in Squid Game?
Uh, I, I play I play Squid Game. I, I play Squid Game on Steam on Steam.
On Steam, okay, but what if you would be in real life in Squid Game? What would you do?
Uh, I don't know. I don't know, man. I don't know,
You don't know?
Ej, Dawid mówi lepiej po angielsku niż po polsku. To jest, ja nie wiem, czy mówiłem to kiedyś na głos, ale dobra, nie chcę tego mówić na głos. Nie no, chciałem powiedzieć, że nie wierzę w to, że Dawid Jasper to nie jest projekt jakiś. On jest zbyt inteligentny na to, żeby tak nie było. Ale nie chcę o tym myśleć, bo nie chcę psuć sobie zabawy.
Na sztućce, nie?
Jeszcze w środku nocy, już wszyscy spali.
No, się rozebrał do naga i walił kloca do szuflady.
I jego stary rano wstał, Kacpra, idzie do kuchni, a tam nasrane w szufladzie, nie?
Zawsze jak widziałem takie filmy ładne pod muzyczkę, się zastanawiałem, jak kurwa dźwięki były w tle. Zadajesz się z dnem, to jakich rozmów się spodziewasz? Ej, kurwa, bo się poczułem wezwany do tablicy. O chuj ci chodzi? Jakim dnem?
No halo mamo, ja jutro nie mogę być w szkole. Ja jestem właśnie teraz z moim panem od matematyki i on ci potwierdzi, że ja mam jutro wolne.
<laughs>
Dzień dobry, proszę panią. Jutro pan ma wolne. Także
Wszystko cacy, mamo.
niech pani, niech pani odpuści mu.
Dziękuję.
Ja bym odpuścił. Namówił.
Стой на месте! Стой на месте!
Ale gruby.
Доктор Зло! Нет! Кот! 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 Быстрее! Быстрее!
Spokojnie.
Andrzej, ile waży taki ogórek?
Jaki kurwa ogór.
To jest całkiem spory ogórek. E, Myślę, że może ważyć nawet ponad pół kilograma, ale najlepiej po prostu połóż go na wadze i zobaczymy, ile dokładnie ma.
To na pewno.
No i jak tam?
<laughs> Co to jest za A I kurwa z jakimś głosem żula spod żabki?
Wow, prawie półtora kilograma. Ten ogórek to prawdziwy gigant. Chyba będzie z niego sporo sałatki albo, <laughs> albo jakiś fajny dodatek do obiadu.
To hehe, niezły dodatek do obiadu.
Całkiem imponujący okaz.
Andrzej, po pierwsze to jest cukinia, nie ogórek i tak nie zgadłeś, że masakra.
Całkiem kurwa imponujący okaz.
Teraz za karę musisz policzyć od jeden do dwudziestu jak najszybciej, dosłownie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tylko pamiętaj, że każda cyfra ma być w innym języku i musisz to mieszać, czyli może być adin, dwa, tres, cietyrie, pięć w jakimś innym języku, na przykład po japońsku i tak dalej.
Ja pierdolę.
Dawaj, zaczynaj liczyć i to tak szybko, od jeden do dwudziestu, start.
No to mnie zagionąłeś. E, dobra, to lecimy. Jeden, zwei, trzy, cztery, go, sechs, sieben, ocho, neve, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, quince, siedemnaście, dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia.
Szybko miało być. No, no, ty...
Uff, mam nadzieję, że poszło wystarczająco szybko.
Ja pierdolę, moim zdaniem my powinniśmy przestać istnieć. Ja bym temu A I już odpuścił. On jest mądrzejszy. Jak mi te- Ja mogę oddać miejsce na świecie.
A kto z was k***a kiedyś Mercedesa wybierał k***a rowerem, nie? Biorę go k***a, normalnie go k***a biorę na miękko, da się, nie da się k***a.
Mhm.
A myślałem k***a. Normalnie go k***a pierdolę, nie? Je go k***a, muszę go jebnąć, nie?
Było blisko.
Przez przypadek ta chińska dziewczyna dotknęła rzeźby wartej
<laughs> Przejebane. Mocne gówno. Ja chyba mam udar, muszę kończyć.